Miasto to wielki, żywy organizm. Jego mieszkańcy mają zarówno wiele rozmaitych potrzeb, jak i pomysłów, jak te potrzeby zaspokoić. Dużo z nich zaspokaja samo miasto, samorząd. Część wspólnie z rozmaitymi organizacjami stworzonymi poza strukturami urzędu. Są to stowarzyszenia, fundacje, wolontariusze i tym podobne. Należą do tak zwanego trzeciego sektora, sektora obywatelskiego, pozarządowego. W stolicy jest ich ponad siedem tysięcy. Do Warszawy co trzy lata między innymi na Wielki Piknik zjeżdżają takie organizacje z całego kraju. Organizowany jest on przez Ogólnopolskie Forum Organizacji Pozarządowych. Tu widać, jak wiele jest spraw, pomysłów, potrzeb, którymi zajmuje się trzeci sektor. Stolica jest zawsze najliczniej reprezentowana, ponad sto trzydzieści milionów jest przekazywanych na realizowanie potrzeb i pomysłów mieszkańców. Wiele projektów dotyczy kultury. Na przykład Stowarzyszenie Miłośników ulicy Smolnej przygotowało słynny urodzinowy maraton chopinowski Grano bez przerwy przez sto siedemdziesiąt jeden godzin. Dużo inicjatyw lokalnych obejmuje najmłodszych. Tak Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju i Pomocy ku Zmianom prowadziło zajęcia na podwórku ulicy Wileńskiej trzynaście na Pradze w czasie wakacji. Przez tydzień grano w gry, uczono się ciekawych rzeczy, przygotowywano się do dbania o ogród. Szkolono animatorów. Integracyjny Klub Sportowy A W F po raz kolejny zorganizował Puchar Świata w szermierce na wózkach, turniej o szable Kilińskiego. To największa taka impreza na świecie. W corocznym święcie Wisły uczestniczy wiele rozmaitych organizacji. Na wszystkich plażach dzieje się coś ciekawego. Tu byli flisacy. Pod Poniatowskim królowała ekologia i gry miejskie. Plażę przy zoo zdominował sport. Wiele jest akcji i stałych działań wspierających osoby znajdujące się w trudnych sytuacjach życiowych, na przykład świąteczna zbiórka żywności. Przy ścisłej współpracy z miastem i władzami wojewódzkimi w roku dwa tysiące trzynastym w okresie przedświątecznym zebrano sto osiemnaście ton żywności dla najbardziej potrzebujących.
Akcje Banku Żywności S O S polegają na gromadzeniu darów w kilkudziesięciu dużych sklepach i następnie na ich dystrybucji wśród najbardziej potrzebujących. Uczestniczą w nich co roku tysiące wolontariuszy. Ale jaka jest satysfakcja, gdy zobaczy się taki magazyn? To wszystko dary warszawiaków. A jakie były początki organizacji społecznych i w jaki sposób zaczęły współpracę z miastem? Poznaliśmy je w siedzibie poradni rodzinnej prowadzonej przez Powiślańską Fundację Społeczną.
W latach dziewięćdziesiątych zaczęło powstawać bardzo dużo organizacji pozarządowych. Po prostu ludzie mieli ochotę, mieli chęć robić coś dla swoich społeczności lokalnych, dla rozwiązywania problemów, które widzieli i zaczęli się organizować.
Powstającym organizacjom miasto przyszło z pomocą. Stołeczne Centrum Współpracy Obywatelskiej przy ulicy Wareckiej przygotowano po to, by służyło radą i pomocą wszystkim, którzy chcą podjąć obywatelskie działania. Odbywają się tu szkolenia, warsztaty, można zdobyć informacje między innymi o tym, jak wyglądała i wygląda dziś współpraca miasta z organizacjami.
Powstały komisje dialogu społecznego. Takie ciała składające się z organizacji pozarządowych działających w danym obszarze, na przykład w obszarze pomocy osobom bezdomnym albo pomocy zwierzętom, czy takiej ochrony zdrowia. W takiej komisji byli przedstawiciele organizacji pozarządowych i urzędnicy odpowiedzialni za dany obszar działania. To pomagało nam rozmawiać ze sobą o tym, jakie problemy widzą organizacje, w jaki sposób urząd próbuje widzieć i rozwiązywać różnego rodzaju problemy. My zaczęliśmy razem rozmawiać o tym, w jaki sposób wydawać pieniądze na te cele. Było to też takie forum rozmowy i współpracy między organizacjami. No, na przykład w danym obszarze w Warszawie działało ileś organizacji i one decydowały się, żeby ustalić wspólne standardy działania.
Dziś jest prawie pięćdziesiąt takich komisji dialogu społecznego działających przy biurach Urzędu Miasta i przy urzędach dzielnicowych. Nad generalnymi projektami i najważniejszymi problemami pracuje Warszawska Rada Pożytku Publicznego oraz Forum Dialogu Społecznego.
Organizacje pozarządowe są ważnym partnerem dla miasta, dlatego że są bliżej mieszkańców, lepiej znają ich potrzeby i często mogą te zadania lepiej realizować. Dlatego często jest tak, że ogłaszamy konkursy na realizację poszczególnych zadań, czy to w opiece społecznej, sporcie, kulturze i miasto rezygnuje z tego, żeby samo realizować właśnie te zadania, powierzając je organizacjom pozarządowym. Te zadania są bardzo różne i mają szeroki zakres, od takich drobnych, lokalnych spotkań sąsiedzkich po pomoc społeczną.
Miasto wspiera te organizacje finansowo, ponad sto trzydzieści milionów jest przekazywanych na realizowanie potrzeb i pomysłów mieszkańców i pozafinansowo, a współpraca finansowa to też na przykład najem lokali należących do miasta na preferencyjnych warunkach. Tak jest między innymi na Paca czterdzieści.
Znajdujemy się w Centrum Społecznym Paca, na ulicy Paca czterdzieści na warszawskim Grochowie. Przestrzeń ta została oddana lokalnej społeczności. Został rozpisany konkurs i nasze stowarzyszenie, czyli Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej C A L, do tego konkursu się zgłosiło i nam to zadanie zostało powierzone. Jesteśmy tutaj od dwóch lat i prowadzimy Centrum Społeczne. Tak jak nazwa wskazuje, jest to przestrzeń um, oddana całkowicie lokalnej społeczności, naszym sąsiadom, którzy tutaj przychodzą, mogą tutaj zorganizować różne rzeczy, zostać naszymi wolontariuszami. Za nami widać, spotyka się grupa seniorów, seniorzy z inicjatywą, teraz przygotowują się do spotkania, które się odbędzie za kilka minut, przygotowują wspólnie poczęstunek, później wezmą udział w warsztatach, każdy też z grupy coś wnosi do tych warsztatów, razem, razem wszystko, wszystko robimy.
Na Paca, jak i w wielu innych miejscach lokalnej działalności, chętnie pracują wolontariusze. Dzieje się tu wiele i właściwie codziennie każdy znajdzie coś dla siebie. Tak jest w wielu miejscach stolicy. W Śródmieściu z kolei warsztat, czyli miejsce aktywności lokalnej na Placu Konstytucji. Wokół tego miejsca odbywa się wiele lokalnych i ponadlokalnych wydarzeń. A to spotkanie na temat po co nam organizacje pozarządowe z Marcinem Wojdatem, pełnomocnikiem pani prezydent do spraw tych organizacji. Pierwszy konkurs Trzeci Sektor na najlepszą inicjatywę samorządową w dwa tysiące dziesiątym roku ogłosiło Centrum Komunikacji Społecznej miasta. Każdy warszawiak mógł zgłosić swoją kandydaturę. Właśnie wtedy Grand Prix zdobyło Stowarzyszenie Mieszkańców ulicy Smolnej. Konkurs okazał się sukcesem. Spopularyzował wśród mieszkańców całego miasta inicjatywy organizacji pozarządowych, stał się dodatkowym symulatorem do działania dla wielu z nich. Wpłynął też na powstawanie nowych inicjatyw obywatelskich. Do kolejnych edycji zgłaszano coraz więcej inicjatyw, coraz więcej organizacji. Przyznawano nagrody w dziesięciu kategoriach i jak poprzednio Nagrodę Mieszkańców oraz Grand Prix. Konkurs Trzeci Sektor stał się już tradycją. W sumie wzięło w nim udział ponad pięćset organizacji.
Do kolejnej edycji znów można zgłaszać najlepsze inicjatywy. Wszystkie, bo wszystkie zainspirowane są obywatelskimi potrzebami warszawiaków. To oni zgłaszają pomysły, których realizację wspiera Nowoczesne Miasto.